A matkę na bruk.
Ale dzwoń na policję.
A matkę na bruk własną, bo kurwa jest matka jego.
Kurwa.
Halo.
Halo, dzień dobry, panie Krzysiu. Yy, ja dzwonię w sprawie Meksykana.
Proszę?
Dzwonię w sprawie Meksykana.
No i słucham.
Czemu pan powiedział tak brzydko, że... Yy, jakby pan mógł to skomentować, bo jestem ciekawy. Tak. Czemu pan powiedział, że mama yy, pana Andrzejewskiego jest kurwą wczoraj? Tak pan powiedział.
Słucham? Powtórz pan.
Chciałem się zapytać, czemu pan wczoraj na lajcie u państwa powiedział, że mama an- pana Andrzejewskiego jest kurwą.
Ja powiedziałem?
Tak pan powiedział, przecież to jest nagrane, ja dzisiaj odtwarzałem.
Proszę pana, to nie moje słowa.
Bo kurwa jest matka jego.
Ale panie Krzysztofie, czemu pan mówi coś, co jest nieprawdą? Bo ja oglądałem wczoraj, yy, wczoraj lajta państwa
Tak?
i pan powiedział, że ona jest kurwą. Mama Meksyka jest kurwą. Tak pan powiedział, cytując.
Proszę pana, ja nigdy nie, nie obrażałem mamy Meksykana.
Bo kurwa jest matka jego.
No proszę pana, no ale czemu pan mi mówi coś, co jest niera...
Proszę pana, przestań pan takie bzdury mówić. Wiesz pan?
Ale pan to powiedział.
Proszę pana, albo rozmawiamy kultura, kulturalnie, albo nie.
Ale ja, ja rozmawiam kultura, kul, kulturalnie,
No, no.
Normalnie rozmawiać, uszy boli, głowa kurwa jebany szczurze. Dobra, na razie.
ale wie pan, no ale to pan tak powiedział, naprawdę, panie Krzysztofie. No ja dzwonię tylko i chciałem się zapytać, no.
Proszę pana, proszę pana, przestań pan takie bzdury nie wciskać.
Bo kurwa jest matka jego.
Wiesz pan? Przestań pan.
Ale pan to powiedział, proszę pana, pan to powiedział.
Proszę pana, to, to, proszę przyjechać do mnie.
Ale ja nie będę przyjeżdżał spod, spod Karpackiego, no.
Proszę przyjechać do mnie, bo pan boi się w oczy powiedzieć.
Słucham?
Boi się pan w oczy powiedzieć. Nie.
Ale, ale proszę pana, czemu pan mówi takie rzeczy?
Proszę pana, do widzenia panu.